Buenos días, buenas tardes. Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym, trzynastym już, a zatem szczęśliwym odcinku hiszpańskich rozmów, czyli opowieściach polskich przewodników po Hiszpanii. Oprócz naszego kanału na YouTubie, na którym witamy Was po raz kolejny bardzo serdecznie, znajdziecie nas na naszym blogu lub na naszych portalach internetowych, społecznościowych pod hasłem Po Hiszpanii. Ja mam na imię Michał Marczyk, jestem przewodnikiem po Walencji i Alicante. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o wyjątkowych wycieczkach, czyli tych wszystkich różnych atrakcyjnych, pięknych, wartych obejrzenia miejscach, które znajdują się na terenach, po których oprowadzamy. A w dzisiejszym odcinku będę miał przyjemność rozmawiać, jak zawsze, przyjacielsko-eksperckim gronie z przewodnikami z innych regionów Hiszpanii, czyli z sułtanką Andaluzji, Anią Marchlik. Witaj, Aniu, nie za zimno u Ciebie dzisiaj?
Hola, hola. No jest przyjemnie chłodno, bo siedzę w pokoju z klimatyzacją. Niestety jest już bardzo gorąco na zewnątrz, także klima musi być.
No dzisiaj u nas troszeczkę odpuściło. W Madrycie pierwsza dama turystyki Madrytu. Co w Madrycie kropka p l? Aga Sobolewska. Hej Aga.
Cześć, cześć Michał. U nas też gorąco i pod koniec tego tygodnia i na początku następnego zapowiada, zapowiadają temperatury nawet trzydzieści dziewięć stopni, także jest gorąco.
A czy gorąco jest również na Wyspach Kanaryjskich? Szymon Orzłowski, cesarz Gran Canarii. Halo Szymek.
No halo, halo. U nas nie tyle gorąco, u nas jak zawsze wieczna wiosna. Także zapraszam na Gran Canarię.
Wieczna wiosna na pewno też i w sercach turystów odwiedzających Kanary przez cały rok. W poprzednim odcinku poświęconym wyjątkowym wycieczkom wspominaliśmy o takich fajnych miejscach jak historyczne Toledo, jak historyczna Segowia, jak piękny urzekający Kadyks, jak niewielki, ale śliczny Guadalest w prowincji Alicante. A teraz już przenosimy się na Wyspy Kanaryjskie i zobaczymy, co ciekawego ma do powiedzenia Szymek. Halo Simon.
To ja zaproszę Was dzisiaj na wycieczkę, która pokazuje zupełnie inne oblicze Gran Canarii niż to, które widzicie lądując na głównym lotnisku w Las Palmas, czy to mieszkając w hotelach w strefie turystycznej. Zabiorę Was na wycieczkę, którą nazywamy fantastyczną Fatagą. Mimo że podczas tego przyjazdu nie odwiedzamy tylko i wyłącznie Fatagi, to ona sama w sobie jest tak fantastyczna, że jest magnesem, który przyciąga turystów. Wycieczka prowadzi z północy na południe. Pokazuje Wam to, co tak ukryte jest waszym, waszym oczom, jak jesteście na południu. Zaczynamy punktem widokowym Degollada de las Yeguas. E, punktem widokowym, który służył jako obserwatorium astronomiczne Guanczom w czasach, kiedy jeszcze nie było tutaj Hiszpanów. Stoicie na szczycie wzniesienia, które ma ponad pięćset metrów nad poziomem morza. Z jednej strony wydmy Maspalomas, z drugiej strony e, ocean, a za waszymi plecami olbrzymia, największa nekropolia Guanczów oraz takie pionowe ściany wulkanów, no bo Gran Canaria powstała tak naprawdę jako wielki stożek wulkaniczny.
Jadąc dalej, jedziecie właśnie do tej Fatagi, o której wam opowiadałem, miejscowości, która stara się, żeby zostać wpisana na listę najpiękniejszych miast Hiszpanii. Białe, takie urokliwe, kamienne domki, no i atrakcja, czyli chleb oraz ciasteczka z najstarszej piekarni, jaką mamy na wyspie. Piekarni, w której chleb wypieka się według jeszcze takiej tradycyjnej metody. Jak chcecie, żeby miał taką e, chrupiącą skórkę, to tam się kładzie liść palmowy, żeby on się spalił podczas e, pieczenia. A po chlebku jedziemy gdzie? Jedziemy próbować win, bo jedziemy do Tunte, jedziemy do największej bodegi, jaką mamy na Gran Canarii. Jedziemy do miejsca, do winiarni, którą tworzy siedemnastu niezależnych producentów wina, a więc spróbujecie tam całego przekroju winiarstwa, jaki mamy na Gran Canarii. Od tej słynnej Malwasji, którą uprawia się na tufie wulkanicznym, po chociażby tak mało znany szczep jak Berija Diego. A stamtąd już najedzeni, że tak powiem, na lekkim, może nie rausz, ale na pewno w dobrych humorach. I jedziemy gdzie? Jedziemy do Tejedy, do miejsca, którego nazy- nazywamy stolicą Doliny Migdałowców. Na Gran Canarii mamy ponad pięćset tysięcy drzewek migdałowców, które pięknie kwitną w lipcu, w lipcu, przepraszam, w lutym, marcu. I to Tejeda jest miejscem, w którym najwięcej się tego migdałowca uprawia. Tam coś słodkiego, bo tam próbujemy ciasteczek z migdałami oraz podziwiamy piękną tarasową zabudowę. Tam czujecie się, będąc w Tejedzie, czujecie się tak, jakbyście byli gdzieś w Peru, tam na tych takich tarasach, gdzie uprawiają e, różnego rodzaju e, warzywa. I na samym końcu dwie wielkie atrakcje. Artenara, najwyżej położona gmina e, na Gran Canarii, tam gdzie jemy sobie lunch. Jemy sobie lunch w restauracji wydrążonej w skale z pięknym, chyba najpiękniejszym widokiem na góry Gran Canarii. A na sam koniec zjeżdżamy do Roque Nublo, czyli do tej góry, która przypomina troszeczkę naszą maczugę Herkulesa z Ojcowskiego Parku Narodowego. I to tam podziwiamy najczęściej fotografowaną skałę na Gran Canarii. Na koniec, jak mamy jeszcze odrobinę siły, to zabieram Was wtedy na najwyższy szczyt Gran Canarii, Pozo de las Nieves, miejsce, którego nazwa nawiązuje jeszcze do czasów, kiedy na górach Gran Canarii, prawie na dwóch tysiącach metrów, padał jeszcze śnieg. I kiedy wszyscy już potem tacy zmęczeni wracamy do Maspalomas, czy wracamy gdzieś tam na południe do waszych hoteli, to zastanawiacie się i mówicie, wow, myśleliśmy, że tutaj są tylko plaże, a to nieprawda. Gran Canaria to tak naprawdę kontynent w miniaturze. I każda wycieczka, którą prowadzę z turystami, ma na celu właśnie pokazanie wam tego. Także ja oddaję głos do Madrytu. Tam może kontynentu w miniaturze nie ma, ale jest naprawdę bardzo ciekawie.
Słuchajcie, ja chcę Was zabrać na wycieczkę w okolice Madrytu oczywiście, do Avila. Avila jest oddalona jakieś sto dziesięć kilometrów od Madrytu, także możecie tutaj przejechać z Madrytu albo pociągiem, albo autobusem, o ile nie macie własnego transportu.
Avila jest miastem przepięknym, leży w regionie Castilla y León, jest stolicą prowincji, jest miastem położonym tysiąc sto trzydzieści jeden metrów nad poziomem morza i jest miastem, które zostało wpisane na listę UNESCO w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Dlaczego? Dlatego, że ma wiele ciekawych rzeczy. Chyba najbardziej znaną rzeczą z Avila są jej wspaniałe mury średniowieczne, które były budowane pod koniec jedenastego wieku, które są jednymi z najlepiej zachowanych murów średniowiecznych w Europie. Mają one długość około dwóch i pół kilometra. W ramach tych murów zachowało się osiemdziesiąt siedem wież, dziewięć bram. Mury mają grubość trzech metrów, wysokość dwunastu, wieże około dwudziestu metrów i były zbudowane z wszystkiego, co można było znaleźć w okolicy, nie tylko. Między innymi też z elementów dawnego cmentarzyska z okresu rzymskiego, bo oczywiście Avila ma znacznie dłuższą historię, sięgającą w głąb jeszcze bardziej niż tylko samo średniowiecze. Mury są o tyle ciekawe, że większa część ich jest udostępniona do zwiedzania, także spacerując po murach możecie zobaczyć nie tylko wspaniałą starówkę Avila, ale również to, co znajduje się na zewnątrz, poza murami, a więc między innymi romańskie kościoły, klasztory i wspaniałą okoliczną przyrodę. Następną atrakcją Avila jest nie budynek, tylko osoba. Jest to święta Teresa z Avila, która o ile nie urodziła się w samym, w samym mieście, to urodziła się niedaleko. Na pewno spędziła swoje dzieciństwo, młodość i jakby dużą część swego życia zakonnego właśnie w tym mieście. Także oczywiście dla osób zainteresowanych świętą Teresą, y, która została kanonizowana w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku i której przyznano tytuł doktora Kościoła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, jest bardzo wiele miejsc, które są związane, związane właśnie z tą, tą świątobliwą kobietą i które chętnie pokazujemy podczas naszych wycieczek. Między innymi właśnie miejsce, gdzie stał kiedyś dom rodzinny świętej Teresy, między innymi klasztor, w którym spędziła dwadzieścia siedem lat swego życia, chodzi o klasztor Encarnación. Między innymi jej pierwsza fundacja, bo założyła ona właśnie zakon karmelitanek bosych, także jest to klasztor San Juan i wiele innych rzeczy, które warto zobaczyć. Kolejną ciekawostką jest katedra. Katedra była budowana między dwunastym i czternastym wiekiem. Jest to pierwsza gotycka katedra w Hiszpanii, natomiast ma ona wiele elementów jeszcze związanych ze sztuką romańską. Między innymi stanowi ona, a właściwie jej część, część murów Avila.
część apsydy wystaje z murów i świadczy o, o tym, że dawna katedra była również twierdzą, bo sama Avila była miastem, które w średniowieczu było miastem pogranicza, a więc było to jedno z tych miejsc niezbyt bezpiecznych, dlatego że mogła, mieszkańcy mogli właśnie spodziewać się ataków ze strony muzułmanów. Dlatego te mury tak solidnie wybudowano. Katedra, wracając do katedry, jeżeli wchodzimy do jej wnętrza, w środku, w części katedry mamy taki charakterystyczny kamień, nazywany jest właśnie krwawiącym kamieniem. Jest to piaskowiec, który ma pewne domieszki tlenków żelaza i wygląda to tak, jakby ten kamień krwawił. Z innych ciekawostek, w katedrze w dwa tysiące dziesiątym roku odnaleziono tajemniczy korytarz, tajemnicze przejście. Ten korytarz ma wysokość dwóch metrów, szerokość siedemdziesięciu pięciu centymetrów i długość trzynastu metrów. Doprowadzał on do pałacu biskupów, który znajdował się nieopodal i prawdopodobnie był taką alternatywną drogą ucieczki w razie niebezpieczeństwa. Z innych ciekawostek oczywiście mamy wspaniałą, wspaniałą paletę kościołów, między innymi też kościołów romańskich. Tutaj chciałabym wymienić Bazylikę San Vicente, którą warto odwiedzić, ale też dla uważnych, jeżeli spacerujemy ulicami właśnie Avila, można spotkać takie rzeźby zoomorficzne, które mogą przypominać nam troszeczkę świnki, dziki, byki, a nawet niedźwiedzie. I te figury można nie tylko znaleźć w Muzeum Avila, ale również na ulicach, a szczególnie przed pałacami. Są to, są to właśnie pozostałości po kulturze Wetonów. Ta kultura rozkwitała około piątego wieku przed naszą erą i prawdopodobnie te figury albo były elementami, które oznaczały terytoria poszczególnych plemion, albo po prostu były związane z kultem. Do końca tego jeszcze nie wyjaśniono. Natomiast y, dlaczego one znajdują się przed pałacami? No, oczywiście tam nie stały zawsze. Y, Jak będziecie spacerować ulicami Awili, zobaczycie, że te pałace zazwyczaj nie mają zbyt y, bogatych dekoracji. Więc panowała taka moda wśród szlachty, żeby sobie sprowadzać takie właśnie figury i stawiać przed wejściem do pałacu, żeby było po prostu bardziej dekoracyjne. Nawet jeden z tych verracos, bo tak się właśnie nazywają, został wmontowany w ścianę właśnie murów Avila. Także jak będziecie uważni, będziecie mogli te wszystkie ciekawe rzeczy w Awili odwiedzić. A teraz przekazuję głos do Andaluzji, do Ani, która nam opowie o przepięknej rondzie.
Dzięki, Agnieszka, za tą wirtualną wycieczkę do Awili, póki co wirtualną. Ja chciałabym Was zabrać teraz do Andaluzji, oczywiście w góry Andaluzji, a dokładnie do Rondy. Ja to powiem tak, będąc w Andaluzji i no, nie odwiedzić Rondy, to w zasadzie być, być w Andaluzji, nie odwiedzić Rondy, to w zasadzie powinno być zabronione. To jest absolutny hit południowej Hiszpanii.
Co więcej, do Rondy łatwo jest dojechać, zarówno z Sewilli, jak i z Malagi. Też jest stosunkowo blisko w zasadzie z, z wielu miejscowości wybrzeża Costa del Sol. No więc co takiego nadzwyczajnego ma, ma Ronda? Przede wszystkim położenie. Wyobraźcie sobie miejscowość, jakieś powiedzmy trzydzieści tysięcy mieszkańców i to miasto otoczone jest z wszystkich stron górami, Serranía de Ronda, ale z drugiej strony miasto rozdarte jest na pół, rozdarte jest przez głęboki wąwóz El Tajo, które ma gdzieś tam jakieś sto metrów głębokości, także po jednej stronie miasta, po jednej stronie wąwozu znajduje się najstarsza arena do walk byków w całej Hiszpanii, a po drugiej stronie tej średniowiecznej wąwozu, po tej średniowiecznej stronie miasta znajduje się, to jest taka plątanina wąskich uliczek, urokliwe placyki, um, znajduje się kolegiata, znajduje się też jeden z najlepiej zachowanych łaźni arabskich w całej, w całej Andaluzji. Powiedziałam, że, że Ronda jest przedarta na pół, tak, przez, przez ten wąwóz. No to jak przechodzi się z jednego miejsca na drugi? No oczywiście przez most. E, ogromny, majestatyczny Puente Nuevo, który jest najważniejszym symbolem e, Rondy, ale również bym powiedziała, że to jest jeden z najważniejszych e, w ogóle symboli całej Andaluzji. Zobaczyć ten most na żywo, albo jeszcze lepiej stanąć na tym moście, rozejrzeć się dookoła, rozejrzeć się po okolicy, no to jest na pewno wielkie przeżycie. I wiecie co, tak stojąc na tym moście, czy na jakimkolwiek innym punkcie widokowym, można dostrzec między innymi gdzieś tam w okolicy winnice. I to jest kolejny cel naszych wycieczek, winnice właśnie. Znajduje się tych winnic w okolicach Rondy niewiele, bo to jest nieco ponad dwadzieścia. One wszystkie są małe, wszystkie są butikowe. Największa z nich chyba produkuje około trzydzieści tysięcy butelek rocznie, niewiele. Są to przede wszystkim wina czerwone, wysokojakościowe, wysokojakościowe i uwaga, to są wina, te, te czerwone wina są przeważnie z Rondy nieco mocniejsze niż wina, które produkowane są w rejonie Rioja czy Ribera del Duero, no ale to wynika z, z klimatu. Tutaj jak w, praktycznie w całej Andaluzji, no, słońce świeci dużo dłużej niż, niż na północy, dużo więcej. Wspomniałam gdzieś tam na początku, że, że w Rondzie znajduje się najstarsza arena do walk byków w Hiszpanii. O corridzie, o tym, no jakby nie było, bardzo kontrowersyjnym symbolu Hiszpanii, jeszcze na pewno będziemy rozmawiali w jednym z najbliższych odcinków hiszpańskich rozmów. Niezależnie jednak, czy jesteście fanami corrid, czy pewnie jednak nie, warto jest odwiedzić i często odwiedzamy arenę do, do walk byków. Przepiękny jest budynek, historyczny budynek. Fajnie jest też wspiąć się, mam taki jeden sekretny punkt, gdzie wchodzimy na punkt widokowy na, i z wysokości gdzieś tam z kieliszkiem wina e, właśnie oglądamy okolice, e, okolice Serranía de Ronda, no i przy okazji przed nami znajduje się ta arena do, do walk byków. Także ponieważ właśnie w Rondzie zostały stworzone reguły współczesnej corridy, Ronda jest uznawana za, za kolebkę hiszpańskich walk byków. Także jeżeli interesuje Was ten temat, wiele różnych innych związków też Ernesta Hemingwaya, chociażby z, z tym miastem i z corridami, No to zapraszamy też do kolejnych odcinków hiszpańskich rozmów. Te tematy na pewno będziemy poruszali, ale też przede wszystkim zachęcam do wspólnych wycieczek po rondzie. A tymczasem oddaję już głos znów do stoli-, do stolicy, do, do sto-, studia w Walencji. Halo, halo Michał.
Dziękuję, Aniu. Ja w tym odcinku zabiorę Was na północ regionu Walencji, na wybrzeże Kwiatu Pomarańczy, czyli Costa Afar. W poprzednim odcinku w temacie wycieczek gdzieś podróżowaliśmy na południe regionu Walencji, czyli na Costa Blanca. Tam znajdował się malutki Guadalest. Natomiast dzisiaj północ regionu, czyli Costa Afar, prowincja Castellón i miasto Peñíscola, jedna z trzech siedzib papieskich, co już tutaj historycznie daje temu miasteczku bardzo dużą wartość. Niezwykle urokliwe miasto nadmorskie, także z jednej strony miasto wypoczynkowe, no bo posiadające piękną plażę, ale bez wątpienia tym wielkim urokiem jest historyczna część miasta, czyli to jest taka skała wysunięta w morze, otoczona historycznymi murami obronnymi, przez które przechodzimy i spacerujemy, spacerujemy wąskimi uliczkami. Bardzo często są to gdzieś uliczki na zasadzie pięter, przez które przechodzimy, bo przez wąsiutkie schody mijamy typowo pomalowane na biało domki, balkony przyozdobione kwiatami. Oczywiście dużo dobrej gastronomii po drodze, bo Peñíscola to równocześnie bardzo ważny porcik rybacki, więc rybacy codziennie zaopatrują lokalne restauracje w świeże owoce morza i w świeże ryby. Te dania rybne oczywiście w towarzystwie bardzo dobrych lokalnych win czy lokalnych piwek kraftowych, smakowych, które również w Peñíscoli są tutaj produkowane. No i bez wątpienia ten największy, najważniejszy zabytek Peñíscoli, czyli słynny zamek, który właśnie w czasie wielkiej schizmy Kościoła na koniec czternastego i na początek piętnastego wieku był siedzibą papieża Benedykta trzynastego, papieża Pedro de Luna, choć dzisiaj papież wpisany raczej w poczet antypapieży, no to w czasie tego wielkiego konfliktu polityczno-religijnego na początku połowa Europy właśnie patrzyła na Peñíscolę jako swoją siedzibę papieską. Co prawda później papież Luna tracił tutaj gdzieś poparcie coraz większej ilości swoich sojuszników politycznych, to on dzielnie dożył dziewięćdziesięciu sześciu lat, przeżył trzech papieży z tego drugiego bloku politycznego, siedział w swojej bibliotece, której okno było skierowane symbolicznie gdzieś w stronę Rzymu, marząc, że to właśnie on będzie tym suwerenem religijno-politycznym Europy tamtych czasów. Na swoją siedzibę wybrał właśnie Peñíscolę, niezwykle solidny zamek, co prawda pochodzenia muzułmańskiego, ale tak naprawdę historia gdzieś tego zamku bierze rozkwit wraz z podbojem Jakuba Zdobywcy i późniejszą wielką rolą templariuszy. Także Peñíscola to jest wielka historia, no bo gdzieś Templariusze, wiadomo, wielka rola, jaką odegrali, schizma kościoła rozbudzająca tutaj wyobraźnię, jak ważna była polityka religijna tamtych czasów, wąskie, urokliwe uliczki, porcik rybacki, świetna gastronomia. Pozdrawiamy Peniscolę, pozdrawiamy też przy okazji naszego członka zarządu, dziś nieobecnego wyjątkowo w nagraniu, Aleksandra, który przebywa tam na zasłużonym urlopie. Także pozdrowienia, Alku, i przypominam, daj znać, kiedy widzimy się w przyszłym tygodniu.
Cześć, witajcie. Dzisiaj niestety nie mogę być razem z Wami podczas nagrania filmu, ale przysłam Wam serdeczne pozdrowienia z Peñíscola. Piwem Badu. Ja akurat piję tutaj piwo pszeniczne, ale obok piwo z Karczoch. Serdecznie pozdrawiam.
Peñíscola jest bardzo fajnym miastem jako baza pobytowa. Peñíscola jest fajnym miastem na wycieczkę jednodniową. Peñíscola również jest fajną wycieczką w uzupełnieniu o inne urokliwe miasteczka Costa Afar, o których będziemy opowiadać w kolejnych odcinkach, jak chociażby Villafamés czy stolica prowincji Castellón. Póki co z Walencji na dzisiaj to tyle i wracamy na Wyspy Kanaryjskie. Halo Szymek.
Dziękuję, Michale, za to wspaniałe zapowiedzenie. I w takim razie teraz opowiem Wam o wycieczce, którą wyciągam, tak jak wyciąga się czasami asa z rękawa. To jest wycieczka dla tych, którzy mi mówią, panie Szymonie, to nie ma sensu, tutaj na ten Gran Canarii my przyjechaliśmy na plażę i koniec. Ja wam wtedy mówię, słuchajcie, to ja wam pokażę takie plaże, których nigdzie indziej nie zobaczycie. I rzeczywiście, wyjeżdżamy z Maspalomas, wyjeżdżamy gdzieś tam z południa i najpierw zabieram was na Pozo Izquierdo. Pytam się, czy ktoś jest może fanem windsurfingu, jak nikogo nie ma, to pokazuję wam plażę, której nazwy każe się nauczyć, Pozo Izquierdo, i mówię, jak ktoś wam powie, że potrafi pływać na windsurfingu, to zapytajcie go, czy pływał na tej plaży, bo to jest plaża, która jest mekką windsurferów. Tutaj odbywają się puchary świata, tutaj odbywało się, odbywały się mistrzostwa świata. Plaża tylko dla zaawansowanych sportowców. Dalej jedziemy do kolejnej plaży i znowu się wszystkim oczy szeroko otwierają, bo ona nie ma nic wspólnego z tym, co słowo plaża dla większości was znaczy, bo jedziemy na plażę, która nazywa się Bufadero de la Garita. Tam widzicie magmę, tą magmę, która jeszcze pięć tysięcy lat temu płynęła po zboczach Gran Canaryjskich gór. Ona dopływała do morza, tam nagle stygła i tworzyła niesamowite formacje magmowe. Oglądamy syfon wodny, gdzie atlantycka woda wpływa od dołu i w postaci takiego gejzera wyskakuje górą. A jak już się nafotografujecie, to jedziemy na hiszpańską Copacabanę, czyli jedziemy na Playa de las Canteras, najsłynniejszą plażę Gran Canarii, plażę, która znajduje się w centrum stolicy Gran Canarii, Las Palmas. I tam kończymy to krótkie, bo krótkie, ale bardzo ciekawe zwiedzanie, spacerując deptakiem, który ma prawie trzy kilometry długości i na końcu kończąc go oczywiście małą kanią. Także ja idę standardowo na kanię, no bo to już dwunasta prawie, że więc można. I oddaję głos gdzie? Oddaję głos do stolicy, do Madrytu. Dzięki.
Słuchajcie, no właśnie, dobrze, że Szymon zaczął opowiadać tutaj o Kani, bo ja bym chciała Wam powiedzieć o gastronomii Avila. Wiecie, że my jesteśmy wielkimi miłośnikami kuchni lokalnych, także Avila oczywiście, jak każde szanujące się miasto, ma swoje własne potrawy. Najbardziej chyba znany jest chuletón de Avila, czyli taka sztuka mięsa, sztuka wołowiny, doskonale przyrządzona. No to dla, oczywiście dla tych, którzy lubią mięso, bo jeżeli jesteście wegetarianami, to nie martwcie się, bo też znajdą się potrawy i dla Was. Na przykład często w restauracjach lokalnych podawana jest truca, czyli pstrąg. Najczęściej te pstrągi są sprowadzane z miejscowości Torres. Natomiast z takich właśnie może przekąsek, tak zwanych tapas, moją ulubioną są patatas revolcocho. To jest bardzo prosta potrawa, oczywiście przyrządzana na bazie ziemniaków. Do tego mamy boczek, mamy chorizo, mamy słodką paprykę, mamy oliwę oczywiście, sól i konsystencja tej tapy, tej przekąski jest taka właśnie jak puree trochę. Polecam ją bardzo właśnie mocno, szczególnie do cañas, do piwka. I ze słodyczy najbardziej znane są yemas de Santa Teresa. Jeżeli ktoś lubił w dzieciństwie kogel-mogel, to właśnie te yemas są przygotowywane na bazie żółtek i cukru, są bardzo słodkie, ale też bardzo dobre. E, oprócz tego w okolicy Avila rośnie dużo właśnie winogron i e, głównie właśnie mamy tam szczep winogron, e, jest to garnacha, e, tinta, czyli czerwone wina głównie tutaj e, dominują, także myślę, że te wspaniałości dopełnią tutaj wizyty tej właśnie monumentalnej, historycznej i że będziecie bardzo miło wspominać tę wycieczkę do, do Avila, na którą serdecznie zapraszamy. I teraz oddaję głos do, znowu do Andaluzji, do Ani.
Bardzo często jak zwiedzamy Rondę, to jeszcze zahaczamy o malutką miejscowość Setenil de las Bodegas. Ja na te nasze wycieczki do Setenil mówię piknik pod wiszącą skałą, dlatego że to, to miasto w zasadzie te wszystkie, nie wiem, knajpeczki czy miejsca, które odwiedzamy, one się znajdują dosłownie w, pod wielką skałą, także to na zdjęciu możecie zobaczyć fantastyczne miejsce. Jak jeździmy z Sewilli jeszcze do Rondy, to też zaglądamy do innych białych miasteczek, Zahara de la Sierra, Grazalema, ale to myślę, że będzie temat na, na inne rozmowy, na inne hiszpańskie rozmowy. Kolejny odcinek opublikujemy na naszym kanale na YouTube za dwa tygodnie, tak? Także nie za tydzień, ale za dwa tygodnie. Zaczął się lipiec, zaczął się okres wakacyjny, no i właśnie w tym okresie wakacyjnym hiszpańskie rozmowy będą publikowane co dwa tygodnie. To znaczy do usłyszenia i do zobaczenia.
w niedzielę dziewiętnastego, dziewiętnastego lipca. I będzie, myślę, że będziemy poruszali bardzo ciekawy temat, bo będziemy poruszali temat stereotypów hiszpańskich, no i oczywiście na ile jest, na ile w nich jest prawdy. Ja tymczasem żegnam się już, zapraszam też do naszych mediów społecznościowych. Pamiętajcie, jesteśmy tam codziennie albo prawie codziennie, szukajcie nas pod hashtagiem po Hiszpanii, na Twitter, na Instagram, na Facebooka, na nasz blog, naszą stronę internetową. Także hasta luego, do zobaczenia i oczywiście miłych wakacji.
Hej, hej.
Cześć.
Cześć, do zobaczenia.